Cześć kochani, witam się z Was, z Wami <laughs> w warunkach, jakby nie patrzeć, już jesiennych, ale też y, jeszcze nie ma tej jesieni za oknem takiej e, konkretnej. I tak doszłam do wniosku, że przetestujemy sobie razem, co prawda to jest seria wakacyjna wersja, e, seria, edycja, ale limitowana z Pupy. Mm. Jeżeli chodzi o Pupę, to ja mam takie, mm, takie mieszane zdanie, ponieważ miałam, mam, mam, mam nadal tą paletkę, którą kupiłam właśnie pod wpływem Karoliny, stylizację. I ona jest świetna, jest cudowna, naprawdę jest ym, Picobello, ona jest taka totalnie na właśnie jakieś większe wyjścia, na, na takie właśnie świąteczne makijaże. I też pod tym wpływem, że tak powiem, wiecie, skuszona tym, że skoro ta była dobra, to kupiłam też następną po jakimś czasie, taką chyba fioletową albo różową, nie pamiętam teraz koloru, ale ona to była totalna dla mnie lipa. Lipa w porównaniu do poprzedniej. Była dobra jakościowa, ale w porównaniu do tej pierwszej. A teraz y, stwierdziłam, że skuszę się, bo y, kupiłam ją y, w Super-Pharm za, to znaczy za, nie pamiętam za ile, ale y, była bardzo duża promocja właśnie na produkty z tej kolekcji. W ogóle y, zanim co, to może najpierw sobie zróbmy usta, bo mam dosyć suche. I to jest Jelly Lip Gloss. I czy coś jeszcze tutaj jest takiego? Nie, tutaj już nie ma nic, po prostu błyszczyk, który prezentuje się przepięknie, wygląda tak. E, czy on ma jakieś odżywcze składniki? Ja tak bardzo, za bardzo się nie znam, ale na pewno Wam tutaj gdzieś wstawię, o ile znajdę em, jakieś, jak, jakąś e, informację. I tu po polsku też jest napisane błyszczyk galaretka do ust. I wygląda tak, ale jest przepiękne, to jest coś pięknego. E, sprawdźmy zapach. Hmm. Waniliowo, bym powiedziała miętowy. Ej, faktycznie taka galaretka, widzicie? Zostawia. No, ale powiem Wam, że tutaj jest bardzo dużo takich drobinek. A, a czy na ustach?
Hmm. Tak średnio, zaraz Wam pokażę z drugiej strony, jak to wygląda. No i po takim fascynującym <laughs> początku e, czas, abyśmy przeszli do paletki. Paletka jest plastikowa. Yy, I czy coś tutaj jest o niej takiego konkretnego napisane? No oczywiście z tyłu mamy tutaj rozpiskę, co mamy. E, fa-, face, yy, rozświe-, znaczy rozświetlacz do twarzy, e, satynowe cienie, e, top coat, e, na powieki, e, metal foil eyeshadow, czyli metaliczny foliowy cień. E, I to jest, e, aż jestem ciekawa, jak wygląda. E, I Hypnotic Gaze Eyeshadow i nie umiem tego przetłumaczyć, ale no dobra. E, I tak, D, E, no dobra. I teraz tak, tutaj jest y, tylko taka naklejeczka po polsku. E, no i tak naprawdę tutaj nie ma nic oprócz tego, że testowane klinicznie e, i dermatologicznie i oftalmologicznie, cokolwiek to znaczy, nie wiem. E, no i tyle. Paletka do twarzy i do oczu i wygląda tak. I już Wam pokazuję. Oczywiście jest bardzo duże lusterko dobrej jakości. To jest zresztą jak praktycznie w każdej palecie e, Pupy. E, bardzo przerażające dla mnie jest opakowanie e, w środku. Jest opakowanie. Widzicie? Mi, o, język ucieka. E, e, przerażające dla mnie jest ten plastik w środku, bo wygląda jak w takim tandetnym kiedyś, kiedyś e, kalendarze adwentowe, jak miały takie tańsze, wiecie, wydania, e, to w nich były właśnie takie kosmetyki właśnie w takich, takich e, tych opakowaniach, tylko że wiecie, ten plastik jest taki, da się go wgiąć, ale naprawdę trzeba użyć sporo siły. I, i ten e, cień, który taką dziwną miał nazwę, mm, Gaze, to D, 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 D i to jest ten. To jest ten. No dobra. Także tak wygląda paleta. Ma, no ciekawe, wyglą-, wygląda ciekawie, ale czy będzie fajne, to nie mam pojęcia. Powiem Wam, że mówiłam, jestem, e, nie jestem w ogóle nijak nastawiona, bo miałam dwie palety, jedna była świetna, druga była do D i po prostu. Więc sprawdźmy sobie rozświetlacze. Ja je po prostu pomieszam i zobaczmy, czy zaskoczą mnie, czy będzie to taki efekt pudrowości jak w tych, em, W tej paletce właśnie tej drugiej, właśnie ta fioletowo-różowa paleta była dla mnie takim wielkim zaskoczeniem, ale nie pozytywnym, tylko negatywnym, em, ponieważ ja spodziewałam się tej folii, która jest w pupie, która była za, w pierwszej palecie, a którą miałam, a, a w tej drugiej był taki, uuu, słuchajcie, ale lipa. Za tą cenę, za taką cenę, któ-, w której ona normalnie występuje, nigdy w życiu nie, ten efekt, który teraz mam na policzkach, o, moim zdaniem nie jest wart tej kasy. Absolutnie, ja Wam pokażę to z drugiej strony teraz. Najpierw bez lampy. Ym, w kamerze wygląda to o dziwo lepiej niż na żywo. Na żywo widać, o, o, widzicie tą suchość? I takie niespełniona chęć wystąpienia drobinek. Niby ładnie, niby delikatnie, ale czegoś tu z-, naprawdę brakuje. I lampa. Z lampą wygląda to tak. Wygląda to ładnie, elegancko, ale jest... Um, wygląda... <laughs> Ja nie umiem. Żeby, żebyście mnie zrozumieli, o co chodzi. Um, wygląda to ładnie, elegancko, ale jest suche. Jest suchość. Bardzo duża suchość. Nie chcę, żebyście zrozumieli mnie źle. To wygląda ładnie. W miarę elegancko. Jeszcze jak się go ją tak rozprowadzi, tak żeby te granice były takie rozmyte, jest spoko. Ale to nie jest taki mój ulubiony efekt, bo taki efekt, ym, może nie aż tak yy, suchy jak Bell, ale zbliżony do Bell. To jest podobny klimacik jak Bell, te suche takie e, e, rozświetlacze. I e, nie chodzi o to, że one są jakieś złe, brzydkie czy coś, tylko że skoro rozświetlacz z Bell, który kosztuje teraz dwadzieścia złotych, dwadzieścia pięć, a to kosztuje stówę, za, powiedzmy tak mniej więcej około, no to wiadomo, że lepiej kupić ten z Bell. O to mi chodzi. I nie, nie dałabym e, tyle pieniędzy za ten efekt, bo już teraz tańsze marki zdecydowanie potrafią wypuścić coś W obrębie tych kolorków. No ale dobra, w te, tych efektów, no nie o kolorków, nie o kolorki mi tu chodziło. E, dobra, teraz, e, teraz zróbmy to, co trzeba, czyli najpierw e, jasny, e, drobinkowy. Tutaj nie mamy niestety żadnego matu, e, który można by było położyć na powiekę. Ja sobie tutaj rozetrę to, co mi weszło gdzieś tam w załamanie. I teraz tak, roz... słuchajcie, ja użyję sobie paletki. Lusterko z paletki. Ja najjaśniejszy cień na rozświetlenie tutaj tego kącika. O matko. Tu w palecie ten cień jest um, różowawy, powiedzmy. A y, w, tutaj na powiece to jest sreberko, także taki typowy rozświetlający cień w kąciki, ale dla mnie na zimę, zdecydowanie zimowy. Czekajcie, muszę chwilę przerwać, bo ja mam tutaj desperackie tutaj czyny mojego syna. Dobrze, jestem już. I teraz tak, w palecie jest taki w róż bardziej wpada, a w beż, róż, beż, tak powiedziałabym, taki bardziej odcień mm, skóry, a ym, na powiece już jest taki srebrny i ym, tylko on jest taki, taki efekt robi y, mokrej skóry, dosłownie. Także ładnie to wygląda. Okej, dobra. No i teraz co? Yy, myślę, że które, co mnie bardziej kusi, jestem ciekawa. Metaliczno-foliowy czy ten Gaze, Hypnotic Gaze? Zobaczymy sobie swatcha, zróbmy. Hypnotic Gaze jest taki. Uuu. I foliowy. Foliowy? Nie ma nawet co porównywać do tych poprzednich. Tak wyglądają obydwa. Dobra, ten Gaze chyba sobie wezmę. Ja Wam zaraz pokażę, o co chodzi. Ja wezmę sobie starą paletkę, którą mam i Wam pokażę, o co chodzi z tym, z tym foliowym cieniem. Tak dla porównania totalnie, żebyście mogły zobaczyć, o co mi chodzi w nabieraniu na, na y, palec. Ale na palec się tak nie nabierają, ale już na powiece wyglądają tak, jak powinny. Tak jak ja znam. O, o, o. A, bo tu była ta powłoka taka. O, i teraz się nabiera tak, jak powinno. Taką prawdziwą folią.
Normalnie taka warstwa folii jest na powiece, aż, aż czuć ciężkość. Yy, ten efekt nie każdy lubi, to już od razu mówię z góry. Nie każdy ten efekt polubi, nie każdy się yy, w tym efekcie zakocha, ale można też wziąć na pędzelek i tak delikatnym ruchem tu, o, zrobić taką chmurkę, no bo jednak nie ma tutaj beżowego, więc tym drugim, tym właśnie tutaj, tym cieniem taką, takie przejście tutaj. O, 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 ale, ale sobie zrobiłam krechę. Okej. No i spoko. Myślę, że spoko. I teraz ten najciemniejszy idzie w kąt. I powiem Wam, że ten ciemny mi się już osypuje. I nie wiem, czy to kwestia pędzla, czy, czy nie. Czy to po prostu tak ma ten cień. No ale mówię, to jest pierwsze wrażenie. E, I no i po prostu no osypał się. Po prostu się osypał, co Wam mogę powiedzieć. No nic nie będę tutaj ściemniać, spróbuję innym pędzelkiem. Dobra, osypuje się. To już nie kwestia pędzla, tylko po prostu cień ma to do siebie. Ale to jest ten, ten cień, to jest właśnie um, satynowy. Satynowy cień. No okej, i powiem Wam, że na powiece mam ten cień, ale żeby tak troszeczkę go rozbujać, to chyba na środek rzucę sobie złoty, żeby dodać takie trzy D. I pomaluję sobie rzęsy tuszem, oczywiście tym. I do Was wrócę do podsumowania, także I teraz muszę Wam coś powiedzieć, bo ogólnie z palety jestem średnio zadowolona. To jest dla mnie taka, taki przeciętna, przeciętniak totalny, ale jak patrzę tutaj na filmie, jak to wygląda, to powiem Wam, że kamera zjadła dwie trzecie tego, co mam na oku. Znacznie więcej mam koloru na powiekach i tego błysku jest więcej. Nie wiem, co się stało, że w kamerze w ogóle tego nie widać. W ogóle w kamerze wyglądają na bardzo tandetne i tanie cienie. I gdzie ja naprawdę jej nie chwalę, tej paletki, tak osobiście uważam, że to, co widać teraz, to nie do końca jest to. Chociaż naprawdę nie jestem zadowolona z tej palety. No i podsumowując, słuchajcie, no jestem rozczarowana. Bo ogólnie makijaż wygląda spoko, jest poprawny, ale ym, niczym mnie nie zaskoczył. E, błyszczyk, no wygląda przepięknie, to jest cudo. Pięknie wygląda, ale tylko w opakowaniu. Na ustach, co prawda ja go nadal mam. Zobaczcie, ja nagrałam film, dużo rozmawiam, miałam przerwę rozmowy ze synem i ja go nadal mam na ustach. I ja mówię Wam, że to nie jest błyszczyk, to jest bardziej jak balsam. Ale błysku takiego jakiegoś spektakularnego z tego nie ma. Zresztą widzieliście. No i tych drobinek nie widać. Po prostu nie wiem, one są aż tak bardzo drobne, no ale przy lampie powinno być je widać, a ich przy lampie nawet nie ma, także wiecie. Jeżeli chodzi o cienie, no może najpierw rozświetlacz, no to tak jak mówiłam, nic spektakularnego też tutaj nie znajdziecie. Taki blask y, mokrej skóry i też taki nie rzucający się w oczy po prostu. A jeżeli chodzi o cienie, to powiem Wam, że tak, faktycznie folia to folia, ale tam drobinek takich jakichś wybitnych nie ma. No i ten cień ciemny, który jest jedyny tutaj, ojej, ojej, tutaj ten ciemny cień, który tutaj widzicie, no mocno przyciemnił mi tą, ten kącik, no nie za bardzo, no nie za bardzo. No troszeczkę, no nie będę Was oszukiwać, jestem troszeczkę zawiedziona tą paletą. E, troszeczkę więcej oczekiwałam od produktów za takie pieniądze. Ja wiem, kupiłam ją w promocji, nie przesadzam, tak? Nie przesadzaj, Gabryśka, kupiłaś ją w promocji, ale są ludzie, którzy kupili ją bez promocji, którzy liczyli na coś więcej. Aczkolwiek jeżeli są to fani Pupy, e, e, zakładam, że będą zadowoleni, bo no, daleko nie odbiega, e, ta jedna folia nie odbiega w ogóle e, jakością od tej folii, którą ja znam. E, a jeżeli chodzi ogólnie o jakość e, O, porównując do tej fioletowej, to jest lepsza, to jest, to jest, to jest lepsza jakość. No ale niestety tutaj są też te dwa rozświetlacze, zajmują dużą e, część e, paletki, no umówmy się pięćdziesiąt procent. Ale nie wiem, czy wolałabym, żeby były tutaj jeszcze cztery cienie, bo mogłabym mieć jeszcze gorsze zdanie o tej palecie. No ale tak, jeżeli chodzi o makijaż, w ogóle dzisiaj chyba nie miałam e, dobrej ręki do makijażu, no niestety, no ale tak się zdarza po prostu. Ym, makijaż jest poprawny, po prostu poprawny, fajny, rozświetlony o, oko, rozświetlony policzek i, i tyle. No nie ma co tutaj więcej mówić, opowiadać i tłumaczyć. No zresztą widzieliście, widziałyście, jak pracuje mi się z tymi cieniami. Są spoko, ja błyski nakładam palcem. Ym, Jedyny minus to jest taki, że faktycznie jak już się chce je rozblendować pędzelkiem, to się osypują. To jest faktycznie duży minus, jeżeli chodzi na, jeżeli chodzi o cienie takiej, w takiej cenie, tej jakości. Znaczy w sensie chodzi o markę, że wiecie, dobra marka, a cienie się osypują od pędzelka, no to takie słabe trochę, nie? E, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy e, marki e, pracują nad formułą, formulacją i tak dalej, i tak dalej. No ale dobra, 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 nie rozgadujmy się po prostu ogólnie. E, Czy poleciłabym tą paletę, żeby szybko lecieć i ją kupować? Nie, jeżeli jesteście ciekawe, no i owszem, ale może jakaś znajoma znajomym <laughs> mają w swoich gdzieś tam zasobach i lubicie się wymieniać kosmetykami, to śmiało spróbujcie. E, A ktoś, kto ma, może się tutaj wypowie, co myśli, czy ma podobne zdanie, czy jednak ma inne. No ale oczywiście, kto, co jak co. Jeżeli ktoś lubi markę Pupa, to obojętnie co i kto powie, to i tak powie, że ta paletka jest zarąbista. No i bardzo dobrze, fajnie, że nam podobają się różne rzeczy i możemy o nich opowiadać, tłumaczyć, opowiadać swoje przeżycia, tłumaczyć się e, z, ze swoich przemyśleń i tak dalej, i tak dalej. Tłumaczyć się, może to źle brzmi. Mówić o swoich przemyśleniach, może po prostu dzielić się nimi. O, dobra, trzymajcie się ciepło, buziaczki i do następnego. Wiem, trochę krótki ten film, ale no tutaj były tylko dwa produkty tak naprawdę do przetestowania, no ale mam nadzieję, że taki krótkometrażowy też się Wam spodoba. Dobra, trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!